Jedziemy. 84 minus prawy krótki. 130, 7 prawy lewy krótki. 86 lewy krótki. Przechodzi 6 prawy po 55 minus prawy. 40 schamuj, może 4 plus lewy krótszy zahacz z uwagą. Sam prawy przechodzi sam lewy zahacz. 150 prostój. 7 prawy przechodzi 7 lewy. 55 plus prawy. 130. 5 plus lewy krótki nie ciąć. 90 schamuj, może 4 minus lewy dłuższy zahacz. Po 55 plus lewy długi podwójny. Zostań, zahacz, koniec 40, może 4 minus prawy. 140 dip. Schamuj, może 4 minus lewy długi otwiera. 70, schamuj, 5 prawy out, 42 plus prawy z drogi celuj. 40, 3 lewy do 2 minus prawy nie dotknij. Garb środkiem 50, 6 prawy przechodzi, podbija 5 plus lewy, 80 łukiem, 4 plus prawy, o kurwa, 50, 5 prawy, 70 lewą, 5 prawy krótki, nie dotknij i 55 prawy krótki i 130 lewą, celuj, schamuj, 4 plus lewy, zahacz, 34 prawy, schamuj, 20, 1 plus lewy, nie ciąć, długo otwiera syf, do 5 lewy, celuj dziury, 60, 4 plus lewy i 100, 120 łukiem, może 5 plus lewy, 107 prawy długi przechodzi od szczytu 6 lewy, 160, 5 plus lewy krótki, wcześnie schamuj, 60 od szczytu 2 prawy, na 3 prawy długi torem, koniec otwiera, 5 plus prawy dłuższy, 80, 6 prawy krótki, 70 schamuj, od garbu 4 plus lewy długi, nie ciąć, 60, 5 plus lewy schamuj po 20, 3 plus lewy nie ciąć, nie ciąć i 50, 4 plus prawy schamuj, 30, 2 minus prawy nie ciąć, 30, może 4 minus prawy krótszy zahacz, 30, 5 plus lewy krótki nie ciąć, 70 od garbu, 5 minus prawy zły nie ciąć, 70, garb prawą schamuj 50, 3 lewy zacina 2 plus przytul krótki nie ciąć, nie wypuść, 70, 5 plus lewy krótki 40, może 5 minus lewy krótki schamuj 60, 3 plus prawy długi wystaje dwa razy, 70, 5 plus prawy schamuj, 70, 3 plus lewy długi, otwiera, wystaje, 60, wystaje, 4 lewy, 60, łukiem, 5 plus lewy, 130, 5 plus prawy nie ciąć, nie wypuść i 80, może 5 minus prawy schamuj, 60, 3 plus prawy nie ciąć, po 50, 4 minus lewy długi nie ciąć, nie ciąć, 90, 4 plus prawy i 80 schamuj, 4 prawy dłuższy, 30 schamuj, 5 minus lewy nie ciąć torem, 50 wystaje, 3 plus prawy torem, 50, 5 minus lewy i 80 schamuj, 2 plus lewy dłuższy, 130 prostuj, wcześnie schamuj, nie ciąć, 4 minus prawy zaś na 3 długi, otwiera, 50, może 4 minus lewy zahacz, przechodzi 5 prawy, schamuj 40, późny 3 minus lewy, wystaje, 120, schamuj 1 prawy z drogi do 1 lewy, 2, 1, jedziemy, 20 od szczytu, 5 minus prawy nie ciąć, 150, 5 plus lewy krótki, 80, 6 lewy, 80 schamuj, 5 lewy krótki, 20, 3 plus prawy krótszy zahacz, 60, 5 plus lewy, przechodzi 5 prawy długi, podwójny nie ciąć, sam lewy zahacz, schamuj po 30, 5 prawy krótki nie ciąć, 30 szczytem, 3 lewy długi nie dotknij, syf, 40 schamuj, 2 plus prawy tylko przytul, przechodzi 5 lewy dłuższy, 40, 4 prawy krótko przyciąć i 40 schamuj, 3 prawy nie ciąć, 60 schamuj, syf, 2 plus lewy długi, piano, 50, schamuj lewy 30, 2 plus prawy krótszy nie ciąć, 90, od szczytu 4 plus lewy długi po 30, 4 plus lewy krótki schamuj 40, 2 plus prawy długi, 80, 7 prawy krótki, 70, 6 prawy krótszy zahacz, 70, schamuj 5 plus prawy krótki, 50, 4 plus prawy lewy bardzo krótki, nie ciąć, 40, 6 prawy, 40 schamuj, 5 plus lewy, 50, 4 minus prawy nie ciąć, przechodzi 4 plus lewy krótki do 4 plus prawy krótki zahacz, sam lewy nie ciąć, 20, 3 plus prawy krótki przechodzi 3 plus lewy nie ciąć, po 20 późny 2 prawy nie ciąć, 30, 2 plus lewy tylko przyciąć, 35 prawy krótszy przyciąć, 60, 6 lewy prawy przez szczyt i 90 schamuj, późny 3 plus prawy zaś na 2 plus krótszy przyciąć, 20, 3 plus lewy tylko przyciąć. 70. 3 prawy nie ciąć. I 50 schamuj, 2 minus lewy długi, zahacz syfek. 70. 4 plus lewy krótki, schamuj po 4 ciąć. 80. Może 4 minus prawy nie ciąć. 130. Szczyt lewą. 60 schamuj od szczytu 5 minus prawy. Przechodzi 4 lewy. 50. Może 4 minus lewy. 150. 5 minus prawy dłuższy. 100. Wcześnie schamuj 5 prawy krótki nie ciąć. 20. 1 lewy nawrót. 40. 6 lewy krótki. 150. Schamuj lewy 30. 1 prawy nawrót. 200. 5 lewy 120. Schamuj może 4 minus prawy nie ciąć. Przechodzi 4 plus prawy krótszy nie widać. 100 prostój. 6 lewy krótki i 250 łukiem. Schamuj widzisz może 4 minus prawy. 150 partia brudno. Schamuj może 4 minus prawy. I 70. Hamuj ślisko 2 minus prawy długi. Otwiera 170 prostój. Przez lotną schamuj może 4 minus lewy. Dobra.
Czy coś się dymi w aucie, czy mi się wydawało?
Właśnie nie wiem, czy tak się kurz podnosi? Bo ja nie czuję zapachu, wiesz?
Nie.
Ja to widziałem, nie?
Okej.
A wydaje mi się, że jakiś kurz się podniósł.
No. Okej.
Bo tak to by śmierdziało coś, nie?
No.
No. Ale ślisko tutaj, kurde, nie? Na tym hamowaniu ostatnim. Długi. 150. 7 lewy. Przechodzi 6 prawy lewy. 200 łukiem. 6 lewy krótki. Po 120. 6 lewy out. 120. Schamuj 4 lewy krótszy. Przechodzi 4 plus prawy bardzo długi. Po 64 plus prawy krótki. Do 4 plus lewy krótki. I 180 dip. Schamuj na znak. 3 na plus na 2 plus lewy długi. Zać z drogi. 50.
2 prawy do 3 minus lewy. 100. 5 plus lewy długi, śmiało. Przechodzi 5 plus prawy, bardzo długi. 150 prostuj, schamuj, wilgoć. 3 plus prawy, bardzo długi. 200. Może 5 lewy. 270. 6 minus lewy, bardzo długi. Schamuj, koniec, 70. Szykana od prawej. 120. Może 5 minus prawy, krótszy out. 300. 6 plus prawy, 200. Dobra. 3, 15, 20 sekund szybciej.